Jakby nie wiem, czy te rzeczy, które mówię, mogę mówić. Widać, że jest to postać bardzo nielubiana w mainstreamie. Jest troszeczkę uzależniony od atencji i szybkich newsów.
Stanowski brał kasę od PiS, zatytułował jeden ze swoich odcinków Szalony Reporter i wraz ze współprowadzącym Sebastianem Owczarskim przez cały odcinek omawiali dokument, który otrzymali od agencji NASK. NASK, czyli Państwowy Instytut Badawczy.
Ja jestem ogólnie głęboko zainteresowany, ja o tym szalonym reporterem chętnie prywatnie pogadam, dlaczego zdecydował się założyć kanał, który jest stricte prowadzony na tematy polityczne. Bo powody mogą być dwa. Jeden powód jest bardzo bliski logicznie prawdzie, mianowicie tak, że <clears throat> szalony reporter chce zostać w niedalekiej przyszłości politykiem. Szalony reporter w rozmowie na kanale Dwa Bieguny, kiedy z nim właśnie prowadziłem dyskusję, przyznał, że miał startować w wyborach z ramienia Platformy Obywatelskiej, więc jest to bardzo logiczny powód, dla którego może się tak bardzo politycznie chcieć udzielać. Drugi ewentualny powód może być taki, że z dostępnych dla mnie informacji wynika, że jednym z najbardziej dochodowych biznesów, jaki można mieć w polskim internecie, to jest właśnie prowadzenie kanału stricte politycznego, na którym będziesz zapraszał gości politycznych. Jeżeli, jakby nie wiem, czy te rzeczy, które mówię, mogę mówić, ale trudno, mam wyjechać. Podobno w momencie, w którym zapraszasz polityków i zadajesz im wygodne pytania, a tym z opozycji niewygodne, w zależności od tego, jakie partie, wiadomo, to można na tym zbić naprawdę przyjemny kapitał. O. Więc jestem ciekaw, czy to jest kwestia chęci startowania w wyborach, czy jest to kwestia chęci zbudowania budżetu. Słyszałem rozmowę jednej wysoko postawionej osoby, która w tym środowisku się obraca i wiem po prostu, że wiem, że jest to kusząca oferta. O.
TikToki u Konrada Skotnickiego, cykl 13 programów w programie KS Poranek, które miałyby edukować w tematach, którymi zajmuje się NASK. Nawet do tego wszystkiego zostało dorzucone jakieś lokowanie na kanale Matura to Bzdura. Całość tej kampanii we wszystkich wymienionych profilach została wskazana na 719 tysięcy złotych brutto. No właśnie, wszystkich świadczeń dotyczących wszystkich twórców, a program Szalony Reporter zaczyna mocnymi słowami.
Tam było tylko oględnie, była kwota tylko i termin, że to jest tam ponad 720 tysięcy koło. Dostał Krzysztof Stanowski z ministerstwa i to w 4 miesiącach poprzedzających wybory, czyli dosłownie w kampanii wyborczej. Takie to jest dziwne.
720 tysięcy złotych dostał Krzysztof Stanowski w 4 miesiącach poprzedzających wybory, czyli w trakcie kampanii wyborczej. Wnioskuje Tomek Matysiak po zapoznaniu się z tym dokumentem, co zdaje się sugerować, że nie umie czytać. I żeby nie było, w trakcie tego godzinnego materiału chyba raz czy dwa pada informacja, że no tak, no to nie tylko Stanowski, tylko też inni dostali. Tylko że w kontraście do tego wielokrotnie razy więcej pada hasło Stanowski dostał 720 tysięcy złotych, co jest nieprawdą na dzień dobry. Na bazie tego dokumentu panowie snują wiele teorii i rozważań odnośnie tego,
Znaczy, z tego co rozumiem, to materiał, dokument, który posiadają, udowadnia, <clears throat> że poszczególne osoby brały udział w takiej kampanii reklamowej, natomiast żadna z tych osób nie dostała 720 tysięcy złotych, tylko 720 tysięcy złotych zostało rozdzielone na te osoby, tak? Bo z tego co rozumiem, nie wiem czy dobrze rozumiem, <clears throat> to szalony reporter nie skłamał, że te osoby wzięły pieniądze rządowe, tylko skłamał, w jakiej ilości dostały te pieniądze, tak? A szalony reporter w tym momencie ma naprawdę mega zajebistą pozycję w internecie, jeżeli chodzi o wyświetlenia. Natomiast widać, że jest to postać bardzo nielubiana w mainstreamie, czyli Rewo wiem, że go nienawidzi, Gimper go nienawidzi, Konopski go nienawidzi, wszystkie mainstreamowe kanały polskie na YouTubie go nienawidzą, ale on też ma swoją dosyć dużą rzeszę odbiorców. Ja uważam, że szalony reporter robi zajebistą robotę, fajnie prowadzi te podcasty, natomiast jego problemem jest to, że za każdym razem, kiedy dostanie jakąś informację i ona nie musi w żaden sposób potwierdzona, to tak się podnieca, zamiast skontrolować bajerę, to od razu idzie krzyczeć, dzielić się informacjami, o których w sumie chuj wie. Nie wiem, takim przykładem może być Dubiel Fame MMA. Tylko że w momencie, w którym powiedzmy ty dostaniesz 20 informacji, nie? Jak przekażesz ludziom 20 informacji, których od kogoś pozyskasz i 15 jest nieprawdą, a 5 jest prawdziwych, nadal uważam, że przy tej statystyce lepiej poczekać na potwierdzenie niektórych kwestii, nie? Zawsze też można powiedzieć na przykład słyszałem, że, ale nie wiem, czy jest to prawdą, a nie nakierunkowywać ludzi, że to, co mówisz, jest prawdą ostateczną. Jest to jakby znacząca różnica.
Co to może oznaczać? Wprost twierdząc, że przyjmowanie pieniędzy za organizację takiej kampanii jest braniem pieniędzy od PiSu i co prawda wprost nie zarzucają ani razu, że no w związku z tym to Stanowski jest teraz powiązany z rządem i przez nich opłacany, ale cały sposób prowadzenia dyskusji ewidentnie widza na to nakierowuje.
Jak bierze 700 tysięcy, nie tylko on, ale ich trzech, bierze 700 tysięcy od PiSu i takie poglądy i o tym mówi, to czy on ma takie poglądy i o tym mówi?
Mateuszek przesyła 4 zł i 8.
Czy on ma takie poglądy, bo dostał pieniądze, trzeba postawić pytanie. Też tego nie zarzucam, ale trzeba takie pytanie postawić.
Szalony reporter twierdzi też, że z Krzysztofem Stanowskim próbowali te zarzuty konfrontować i kontaktowali się z nim, niestety nie otrzymali odpowiedzi. No to teraz uwaga, zobaczcie tą próbę kontaktu. Krzysztof Stanowski został oznaczony na koncie twitterowym współprowadzącego podcast, który ma 2000 followersów. Jego post wygenerował 1700 wyświetleń i zdobył 44 polubienia. I to zdaniem Tomasza Matysiaka jest forma kontaktu z najpopularniejszym aktualnie dziennikarzem w Polsce, która gwarantuje, że on tą wiadomość zobaczy i jeżeli ją zignorował, to z pewnością zrobił to świadomie i celowo. Polecam temu szalony reporter, żeby obejrzał, bo 2 dni temu opowiadał, że to zapewne płatna akcja nas. Na to reporter odpowiedział tym tweetem, który już sobie cytowaliśmy, a na to Stano dodał krótko: dobra, jednak coś o tobie nagram. Później szalony wrzucił jeszcze takiego mocno prowokującego tweeta z odpowiedzią, sugerując, że Stanowski zachowuje się tak, jak się zachowuje, bo ma coś na sumieniu. Przy okazji linkując wszędzie swój materiał, żeby jak najwięcej osób go obejrzało, a na to Stanowski mu odpowiada: to żadna nerwowość, wcześniej zakładałem, że nie będę o tobie nagrywał programu, bo i po co, pewnie sam się zreflektujesz, ale ty jesteś takim cymbałem, że uznajesz, że film, w którym opowiadam o ataku na swoją rodzinę, jest akcją reklamową. To mi pokazało, że nie występuje u ciebie zdolność do jakiejkolwiek refleksji, a jedynie liczą się newsy z O nierozróżnianiu phishingu od spoofingu już nie wspomnę, bo to w tym momencie szczegół. Jednocześnie okazałeś się cymbałem do kwadratu, bo w ogóle nie dopadła cię
Nie no, ja też mam takie, ja bardzo lubię szalonego reportera i uważam, że w wielu aspektach w swoich podcastach robi fajną, dobrą robotę, ogólnie jest bardzo ekspresyjny, to jest dosyć mądry facet, też miał trochę lat, żeby tą wiedzę zgromadzić, także tutaj na pewno cyferka w PESEL-u daje mu pewną przewagę. Niemniej ja odnoszę czasami wrażenie, że on jest troszeczkę uzależniony od atencji i szybkich newsów. On bardzo chce być pierwszy, tak wiesz, taka dziennikarska chęć bycia pierwszym, żeby jak największej atencji zgarnąć, żeby jak najwięcej wyświetleń zgarnąć. Ja kiedyś uważałem, że szalony reporter robi to intencjonalnie, specjalnie rzuca fake newsy po to, żeby było o nim głośno, ale jak parę razy prywatnie prowadziliśmy dyskusję w tym temacie, to mówił, że absolutnie nie i on tego nie potrzebuje i wychodzi to samoistnie, bo jego charakter po prostu jest taki, że jest porywczy mocno, nie?
myśl, że skoro mówię, że pójdę do sądu i że nagram film, to może jednak nie wziąłem żadnych 720 tysięcy złotych. Normalna osoba miałaby chociaż wątpliwości. Ale ty nie masz czasu weryfikować czegokolwiek, bo ciągle kłapiesz jęzorem i właśnie o tym kłapaniu jęzorem nagram film. Próbujesz robić za kogoś w rodzaju dziennikarza, ale nie masz żadnego warsztatu, ani żadnej chęci wypracowania warsztatu. Korzystasz z zasięgu
Tylko też Krzysztof Stanowski w ciekawy sposób odpowiedział, powiedział, to może jednak nie wziąłem żadnych 720 tysięcy złotych, 720 tysięcy złotych. I teraz pytanie brzmi, czy, bo mówiąc nie wziąłem 700 tysięcy 20 złotych, 720 tysięcy złotych, wcale nie mówisz, że nie wziąłem żadnych pieniędzy. Mówisz jedynie, że nie jest to taka kwota. Więc jeżeli Stanowski wziął jakieś pieniądze i z jakiegoś powodu nie chce o tym powiedzieć, to uważam, że w sprytny sposób sformułował zdanie. Bo niektórzy mogą pomyśleć, okej, to w takim razie, czyli nie wziął niczego, tak? No mnie osobiście, prawdę mówiąc, jest to obojętne, czy wziął, czy nie wziął, ale sposób sformułowania zdania zastanawiający.